Dzień dobry wszystkim. Witam w materiale, który mam nadzieję zapoczątkuje nowy format na tym kanale. Nazwałem to Freestyle. Jest to materiał dużo bardziej improwizowany, gdzie przygotowania z mojej strony jest dużo mniej. Mogę sobie luźno usiąść, nagrać, zacząć jakiś temat, zacząć dyskusję, a wy możecie poznać mnie z troszeczkę bardziej naturalnej strony. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o tym, co właściwie ostatnio ograłem, ponieważ wywołało to we mnie skrajne emocje co najmniej. Ostatnio, mówiąc ostatnio, mam na myśli ostatnie trzy dni, stwierdziłem, że wrócę sobie do God of War'a z dwa tysiące piątego, a mówiąc wrócę, mam na myśli w ogóle go przejdę, ponieważ moje granie w tego God of War'a jakiś rok temu sprowadzało się tylko do przejścia prologu. I stwierdziłem, jako że jestem raczej fanem gier pokroju Devil May Cry, grałem w pierwszą Bayonettę i faktycznie uważam, że w gatunku gier character action, mimo że nie jestem dobry, to odnaleźć jako tako się potrafię. Więc stwierdziłem, że jako że to God of War, czyli grę, którą pamiętam jako raczej prostą, bo grałem w Ghost of Sparta i Chains of Olympus, to stwierdziłem, hej, odpalę tę grę na hardzie. I teraz tak, ja wiem, że w tytule napisałem, że gra mnie nie szanuje, a to w sumie ja sam siebie nie szanuję, jeżeli odpalam taki poziom trudności, ale niestety taka wina posiadania dumy bycia graczem, bo stwierdziłem, że nie ma czegoś takiego jak za trudny, ja to przejdę. I wiecie co, przez większość gry to naprawdę był fajne, to było naprawdę fajne doświadczenie. To znaczy walka wymagała ode mnie wyuczenia się schematów przeciwników, każdy boss był wyzwaniem, było super. Naprawdę. Problemy zaczęły się pod koniec gry, to znaczy od momentu wejścia do zaświatów. Ojejku, przepraszam, spoiler do dwudziestoletniej gry, Kratos umiera. No cóż. Kratos w pewnym momencie umiera, zabity przez Aresa i trafia do... Jeżeli się nie mylę, on po prostu trafia do Hadesu, tam chyba nie było sprecyzowane w jakie konkretnie miejsce, więc uzna- będę mówić cały czas, że trafia do Hadesu, do krainy zmarłych. I wiecie co, no Hades to jest taki nasz odpowiednik piekła, nie? Jest pod ziemią, jest tam raczej mrocznie, tam raczej ogień, te klimaty. I twórcy postarali się, aby doświadczenie na tej lokacji również było piekłem.
Dlaczego? Ponieważ jest tam jedna sekwencja platformowa, która naprawdę prawie mnie złamała jako gracza. Sekwencja platformowa w grze opartej, której głównym elementem rozgrywki mimo wszystko pozostaje walka. Jest to sekwencja, w której trzeba wspiąć się na ścianę przepełnioną kolcami. Ja wam bardzo możliwe, że yy, wkleję gdzieś zdjęcie tego w tym momencie. W skrócie trzeba się wspiąć na taki okrągły filar, który jest przy, przymocowany do ściany i właściwie to wystaje ze ściany i ten filar się obraca, a na nim są kolce. I to jest tak długi ten filar, tak te kolce się tak obracają, ten filar jeszcze w, pew- w niektórych miejscach obraca się w innym kierunku. To jest najbardziej porąbane wyzwanie, jakie miałem do czynienia w tego typu grze. Naprawdę, nienawidziłem sekwencji platformowych w Devil May Cry, w Elden Ringu, skakania również nie cierpiałem, ale wierzcie mi, jak jest to skakanie w Elden Ringu do podziemi, to to jest nic przy tym, co się tam dzieje w God of Warze. Szczególnie, że jeżeli wejdziemy na ten filar, co mi w ogóle zajęło czterdzieści minut, czterdzieści minut ciągłego powtarzania sekwencji platformowej w kółko w grze opartej raczej o walkę. Jeżeli wejdziemy na ten filar, to okazuje się, że jest drugi, który jest jeszcze gorszy, ponieważ ustawienie kolców jest dużo, dużo, dużo wredniejsze. Finalnie udało mi się przejść te filary i poza tym piekło w sumie, znaczy Hades w sumie sprawował swoją rolę, to znaczy najmocniejsi przeciwnicy w całej grze, bo tam chyba przeciwnicy, którzy tam byli, tak na oko byli raczej ulepszeni. O przeciwnikach też sobie zaraz powiemy, bo to jest coś, z czym też mam problem w tej grze. No i w sumie po wyjściu z tego wracamy do Aten i idziemy bić się z Aresem. Na początku myślałem sobie, Matko Boska, co to jest? Nie, ale wiecie co? To jest naprawdę dobra walka. To jest najlepsza walka w całej grze, według mnie. Bo tego bossa można się nauczyć i walczyć z nim tak jak w, z bossem w Dark Souls. Czyli on robi atak, my unikamy i wykorzystujemy okienko po jego ataku, żeby zadać swój atak, chociaż on może po prostu się obronić, bo to też tak, jeżeli nie zaatakujemy chyba odpowiednio szybko, to jest jakaś tam szansa, że się obroni, ale w praktyce i tak raczej chcemy się trzymać na dystans z nim, więc Nie, nie kontratakujemy od razu. Przynajmniej ja taką strategią grałem. I fakt faktem Ares miał mnie na dwa, trzy strzały, mimo że miałem ulepszone życie do maksimum, no ale grałem na hardzie, no to w sumie czego się spodziewałem. Ale pojawił się jeden problem. Jeden problem, którego wybaczyć tej grze nie mogę. A mianowicie Quick Time Eventy. Już tłumaczę. Grałem w God of War'a w streamingu z P S Plusa, ponieważ inną opcją, żeby to normalnie i legalnie ograć, byłoby kupienie H D Collection na P S trzy, bo mam P S trzy w domu, ale no skoro mam tego P S Plusa, to hej, pogram sobie w streamingu. I naprawdę grało mi się komfortowo, to znaczy nie czułem opóźnienia jakoś bardzo, mogłem normalnie, komfortowo grać kombosy, łączyć je i tak dalej, a to jest gra dosyć dynamiczna pod względem modelu walki, więc był to bardzo fajny sprawdzian tego, jak ten streaming działa. No i super. Tylko że trzeba do tego streamingu dodać fakt, że ja jako gracz mam co najwyżej przeciętny refleks, a to oznacza, że po pokonaniu Aresa trzeba zrobić Quick Time Event, który polega na najpierw tapowaniu, spamowaniu, bardzo szybkim klikaniu kółko. Potem trzeba wyczuć moment, trzeba wiedzieć, w którym momencie animacji trzeba przestać tapować, ponieważ jeżeli nadal tapujemy, to tuż potem pojawia się Quick Time Event, w którym trzeba nacisnąć inny guzik i gra może pomyśleć, że wciskamy kółko, jeżeli faktycznie wciskamy. I problem był w tym, że ja tego Quick Time Eventu nie byłem w stanie zrobić. To znaczy opóźnienie nałożone na mój średni refleks sprawiło, że ja Aresa łącznie pokonałem wczorajszego wieczora piętnaście razy? Bodajże, coś koło tego. Co najmniej dziesięć. Za każdym razem po prostu próbując zrobić te Quick Time Eventy, bo nie wiem, czy to tylko moja teoria, czy to jest faktycznie w grze, ale wydaje mi się, że jeżeli zepsujemy ten Quick Time Event parę razy, to Ares się robi coraz, coraz silniejszy i w pewnym momencie za łatwo pokonuje Kratosa i trzeba zaczynać całą walkę od nowa, ale nie mam żadnych dowodów matematycznych na to. No i właśnie, co mogłem zrobić z tymi Quick Time Eventami, bo to był moment, w którym przeszedłem przez ten Hades i wiedziałem, że ja się już nie poddam. Jedyną opcją, którą rozważałem, było przejście na Easy Mode. Sęk w tym, że jeżeli chodzi o Quick Time Event, nie wiedziałem, czy by mi to cokolwiek zmieniło, a skaza na honorze byłaby ogromna.
Bo niestety nie można zmienić trybu w trakcie gry. Jeżeli przegra się odpowiednią liczbę razy, to po prostu gra zaproponuje easy mode i niestety nie można zejść z harda na normala, można tylko z harda na easy. No więc tłukłem tego Aresa przez no dłuższy czas, wydaje mi się tam chyba półtorej godziny na nim siedziałem. I w pewnym momencie po prostu zacząłem zgadywać te quick time eventy, bo one były między czterema przyciskami na padzie, nie? Czyli tam x, kwadrat, kółko, trójkąt. To były te quick time eventy tylko na te cztery, na te cztery przyciski, więc zacząłem zgadywać. Nie wychodziło mi to, aż w pewnym momencie mój, moja psychika, mój mózg odpalił God of Warowy Ultra Instinct i udało mi się z naprawdę imponującym czasem reakcji wcisnąć te quick time eventy. Odetchnąłem z ulgą, już zacząłem się cieszyć, aż w końcu zobaczyłem, że to, to się nie kończy. Tam jest następna walka. I to jest ta walka, która stwierdziła, że ja już nie chcę grać w tę grę. Była to walka, w której trzeba było chronić rodzinę Kratosa przed klonami Kratosa i nie wiem, czy ich liczba zależy od poziomu trudności. Nie wydaje mi się, ale gdzieś czytałem, że tych klonów jest sto jeden. Klony mają chwyt, grab attack. O, graba, o grab atakach w tej grze również sobie porozmawiamy, bo to, co się tam dzieje, to chaos i anarchia. Również ci, te Kratosy są bardzo wytrzymałe na hardzie, no i biją niesamowite ilości obrażeń, zarówno Kratosowi, jak i jego rodzinie. A problem z, tą, z tym segmentem jest taki, że rodzina Kratosa ma swój pasek zdrowia, który możemy uzupełniać kosztem naszego paska zdrowia, więc mamy nagle dwa paski zdrowia do zarządzania. Zasób życia jest jeden, jest on zdobywany w normalnych ilościach, to znaczy okej, wydaje mi się, że faktycznie może troszeczkę szansa na wypadnięcie leczenia z tych klonów Kratosa jest trochę większa, ale to nadal jest jeden pasek zdrowia Kratosa, który ma utrzymać dwa paski zdrowia naraz. I spamowałem atakami obszarowymi, spamowałem specjalnymi mocami i nieważne co by się działo, nie byłem w stanie tego przejść, ponieważ obrażenia, które oni zadawali, były za duże. Ponadto Jeżeli by to było tylko walka z nimi, to ja bym to bez problemu zrobił. Prawda? Bo ich się w miarę łatwo paruje i można to w miarę bez problemu zrobić. Sęk w tym, że oni zadają duże obrażenia rodzinie Kratosa i to jest nawet nie wiem, czy nie dziesięć razy więcej niż na easy mode. No zaraz wam powiem, skąd ja wiem w ogóle, jak to wygląda na easy mode. Tukłem ich, tukłem ich, cały czas padałem, padałem, godzina była coraz późniejsza, więc stwierdziłem, że koniec, mam dość. Odpadam, ta gra faktycznie mnie złamała, więc chciałem zmienić na easy mode. Jaki jest problem? Gra już mi zaproponowała easy mode na tej walce, więc musiałem grę zrestartować, wczytać save'a i przejść jeszcze raz Aresa, bo między Aresem a tą hordą jest checkpoint, ale nie ma save'a, więc jeżeli polegniemy, no to wczytanie jak najbardziej jest, ale jeżeli wyjdziemy z gry, to tego wczytania nie ma. O dziwo udało się zrobić quick time eventy na Aresie za pierwszym razem. Nie, za drugim, przepraszam. I może faktycznie ten czas w tych quick time eventach jest prostszy na easy mode? Nie wiem. W ogóle zaśmiałem się, jak zobaczyłem te liczby, bo Ares sam w sobie był niezmieniony, jego moveset nadal był taki, jaki był, tylko że jego liczby, to znaczy to, ile zadawał obrażeń, ile miał H P, było tak drastycznie zmienione, że naprawdę ja się czułem, jakbym grał w samograja, bo w sumie na easy mode to jest samograj. Ale jako że bossa znałem już i tak bardzo dobrze i wydaje mi się, że nawet teraz, gdybym go odpalił na hardzie, to bym go bez problemu pokonał, bo może nawet byłbym w stanie zrobić hitless na nim. No nieważne. Pokonałem go quick time eventy, easy mode, pokonałem hordę Kratosów i była tam jeszcze jedna taka już dużo bardziej, wydaje mi się, symboliczna walka. Fakt faktem grałem na easy, więc liczbowo ciężko mi to stwierdzić, ale to wyglądało jak taki typowy ending, taka symboliczna walka na koniec z Aresem i przeszedłem grę. Na easy. Nie jestem z tego dumny, ale wydaje mi się, że gdyby w, tej, w tym segmencie z hordy Kratosa wziąć i zostawić to wszystko tak jak jest, poza jedną rzeczą, na hard mode zmniejszyć obrażenia, jakie oni zadają rodzinie Kratosa, do tych, jakie są na normalu. To nie byłaby duża zmiana, a niestety To czyni ten segment praktycznie niegrywalnym, przynajmniej dla mnie. Fakt faktem, hardkorowym graczem gier character action nie jestem, tak jak mówię, no ale przeszedłem wszystkie Devil May Cry, no więc wydaje mi się, że coś tam umiem. Bayonettę też przeszedłem. Nawet jako tako się odnajdywałem na tym trybie Dante Must Die, więc wydaje mi się, że coś tam umiem w te gry, a jednak sposób, w jaki God of War jest skonstruowany, a właściwie jego trudność, jest okropny. I mam wrażenie, że ta gra po prostu nie była testowana pod hard mode. To znaczy oni stwierdzili, że po prostu wezmą, podkręcą liczby, będzie fajnie, what can go wrong. I wiecie co? Wszystko poszło nie tak. Ponieważ jest sekcja, a właściwie tych sekcji jest parę, gdzie pojawia się taki przeciwnik, który nie wiem, jak wam go opisać, on się tak kręci, on tak tańczy, on ma taki taką włócznią halabardę chyba, na którą też może wejść w ogóle, jeżeli dobrze kojarzę. I jeżeli go znajdę, to wam teraz go pokażę na ekranie. To jest bardzo dobry przeciwnik. Naprawdę. Tylko że ten przeciwnik ma jeden problem. On nigdy nie jest sam. To znaczy jest sam w pierwszym momencie, w którym go poznajemy, ale potem już nigdy nie walczymy z tym przeciwnikiem jeden na jeden, co dla mnie jest smutne, bo to mi się wydaje typowy przeciwnik do walk jeden na jeden, jako taka forma mini-bossa, bo jest szybki, zadaje bardzo duże obrażenia, ciężko się go broni, ciężko się go atakuje. Typowy przeciwnik pod jeden na jeden. To co? Nie. Nie dość, że to dziadostwo chodzi dwójkami, to jeszcze często po prostu wrzucą jakichś tam przeciwników pobocznych do tego. W efekcie czego nie za bardzo da się z nimi podejmować walkę w grupie, bo przynajmniej na hard mode, tak jak mówię, bo oni bardzo mocno kontrolują walkę, oni przejmują inicjatywę. W... I przez to tak naprawdę mamy dwie opcje. Zaspamować dziadostwo specjalną umiejętnością, albo modlić się, że jakiś tam kombos wejdzie, obszarówka, coś ten. Jaki mam jeszcze problem z przeciwnikami? Graby. To znaczy, gdy Kratos próbuje zgrabować przeciwnika, to nie ma żadnego naprowadzania. W efekcie czego zdarzyły mi się sytuacje, w których chciałem zgrabować przeciwnika, ale gra stwierdziła nie, jednak grabujemy innego i gra chciała mi zgrabować przeciwnika, którego się nie dało, więc on mnie odepchnął, zadał mi obrażenia, wrzucił mnie w kombosa innego przeciwnika i tak oto zakończyło się moje podejście do pewnej sekwencji bitej. Kolejna sprawa.
Bossowie w tej grze są ciekawi. Takich pełnoprawnych bossów w sumie jest trzech, jeżeli się nie mylę, bo jest ten. Jak się nazywa to pierwsze? To jest Hydra chyba na początku. Na początku jest Hydra, jeżeli dobrze pamiętam, że to jest Hydra, to takie na morzu. Potem jest... No właśnie, potem chyba Minotaur dopiero jest bossem takim pełnoprawnym. Minotaur to też jest ciekawy boss. O Aresie już się wypowiedziałem, to jest trzeci boss, więc Minotaur to jest boss, który jest naprawdę dobry, tylko że mi trochę zajęło rozkminienie, że ja z nim źle walczę, bo ja z nim walczyłem na dolnej platformie, gdzie z nim trzeba było walczyć na platformie górnej, bo wtedy mu się zmienia moveset i faktycznie można z nim walczyć na tym movesecie na platformie górnej. Jeżeli chodzi o design sekwencji platformowych, to te filary w Hadesie to faktycznie było doświadczenie jak granie w Getting Over It, ale to nie zmienia faktu, że w innych segmentach gry również takie patologie się pojawiały. Tutaj mi się kojarzy chodzenie po cienkich kładkach, gdzie wokoło wirują ostrza. To jest w ogóle masakra. Również mam wrażenie, że wiele starć nie było testowanych pod hard mode. Hard, przepraszam, że mówię hard, hard mode. D się tam mówi. Ponieważ hard mode jest naprawdę łatwy. Jeżeli człowiek ogarnia kombosy, ogarnia mechanikę walki, jest łatwy i trudne są dopiero takie nagłe, znaczące skoki w trudności. To jest trochę tak jak w Devil May Cry pięć, gdzie na normalu przez całą grę można przejść naprawdę bezproblemowo, aż nagle w ostatnim, w ostatniej misji pojawia się Vergil, który nagle mówi nie, wiesz co, teraz kończy się przyjemność. Więc tam tych skoków było bardzo dużo. Za dużo, tak jakby właśnie to było nietestowane. Również miałem wrażenie, że parę segmentów platformowych nie było testowane, bo w tym segmencie z chodzeniem po kładkach na ostrzach to trzeba zapamiętać, jak się ruszają ostrza, bo inaczej one, jest moment, w którym one mogą tak po ludzku wyjść z kamery, w sensie nie za bardzo można je zobaczyć, no nie? Podsumowując, czy będę chciał grać dalej w God of War trzy, bo dwójka ponoć jest podobna do jedynki, a ja nie mam zamiaru drugi raz tego przechodzić wszystkiego. Tak, zapewne odpalę trójkę. Mam nadzieję, że trójka ma możliwość zmiany poziomu trudności, bo chciałbym odpalić ją najpierw na hardzie i zobaczyć, czy będzie to dla mnie grywalne, potem ewentualnie, jeżeli nie na normal, przełączyć. Zobaczymy, jak to będzie, poczytam sobie jeszcze na ten temat, bo ponoć trójka ma najlepszy model walki w serii, ale nie ukrywam, że dużo bardziej mam ochotę wrócić do jakiegoś Devil May Cry, na przykład czwórki i w końcu ją przejść.
Więc God of War jeden z dwa tysiące piątego roku, nie uważam tego za złą grę. Uważam, że w tej grze brakuje troszeczkę takiego wykończenia, prac wykończeniowych. Wykończeniówka, jak dobrze wiemy, ma na celu wykończenie gracza. A tak serio, brakuje trochę tam wykończeniówki, trochę wydaje mi się segmentów nie jest poprawnie testowa-, nie było poprawnie testowane. Ale to jest dobra gra. Na normalu jestem święcie przekonany, że to jest dobra gra, która ma problem nadal z poziomem trudności, bo wydaje mi się, że jeżeli na hardzie, który jest chyba po prostu podkręconymi liczbami, podkręconym życiem przeciwników, podkręconą obroną przeciwników, podkręconym damage'em przeciwników, jeżeli na hardzie pojawiają się nagłe skoki poziomu trudności, to nie widzę przeszkód, żeby one również pojawiły się na normalu. Segmenty zręcznościowo-platformowe to naprawdę, wierzcie mi, przy tym Elden Ring jest tak precyzyjny jak Mario. Dużo problemów z takimi właśnie rzeczami jak te jakieś graby, również ze strony przeciwników, quick time eventy, od których naprawdę bolała mnie ręka, szczególnie jeżeli w środku walki nagle ma być quick time event ze spamowaniem tego nieszczęsnego kółka, żeby wepchnąć przeciwnikowi ostrze w gardło. Nie wiem, ile bym, gdybym miał teraz tę grę oceniać w skali od jeden do stu, bo taką skalę preferuję, nie wiem, ile bym jej wystawił, bo to jest gra, która, mam wrażenie, troszeczkę przerosły ją ambicje, to znaczy twórcy chcieli swoje Devil May Cry, ale tak troszeczkę głębi Devil May Cry tam zabrakło. I zabrakło troszeczkę balansu, więc ja bym wstawił God of Warowi takie solidne siedem na dziesięć. To jest fajna gra, nie jest to nic wybitnego, przynajmniej dla mnie. I pamiętajcie, oceniam God of War'a jeden z dwa tysiące piątego, więc bardzo możliwe, że po ograniu trójki stwierdzę, że trójka to jest gra wybitna. Chociaż ja mam też taki system oceniania, że ja nigdy nie oceniam serii. To znaczy dla mnie jedna gra to jest jedna gra, do jakiej serii należy, to mnie nie interesuje. I też nie mam zamiaru patrzeć na to, że a, bo w serii jest coś takiego. Nie. Chociaż jeżeli faktycznie seria zdradzi korzenie serii albo zrobi coś niezgodnego z nimi, no to ten, nie? Dlatego na przykład uważam, że God of War dwa tysiące osiemnaście jest średniakiem, ale o tym może również sobie nagram film, raczej w tej formie takiej luźnej, bez przygotowania, bo fajnie mi się gada do mikrofonu. A nie jest to też coś, z czego chciałbym robić pełnoprawny materiał, bo come on, jesteśmy na kanale Sztuka Grania, a to jest film, w którym ja rozmawiam o niezbalansowanym poziomie trudności w dwudziestoletniej grze.
Więc nie, spokojnie, będą normalne materiały, będą... Również planuję stworzyć chyba serię, bo mam temat, który pojedynczo nie jestem w stanie tego ugryźć, a może jestem, ale nie chcę. Wolę to sobie rozdzielić na dwa, trzy filmy, więc zobaczycie, zobaczycie analizę mojego ulubionego gatunku w następnym filmie, jakim jest horror. Dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że służyło wam to jako fajny podcast do mycia naczyń. Jeżeli chcecie, możecie kliknąć lajka, zostawić komentarz, zostawić subskrypcję. No, youtuberskie gadanie, wiadomo, o co chodzi. No więc ja się już z wami żegnam. Tak naprawdę idę czytać Czerwonego Smoka. Życzę wam... Nie, nie życzę wam wesołej Wielkanocy, bo wy to oglądacie po świętach już. Ja to nagrywam w święta. No nic, idę czytać tego Czerwonego Smoka. Żegnam się z wami. To była Sztuka Grania. Miłego wieczora bądź dnia. Cześć!